Dzień dobry, moi drodzy. Nabór prozy do projektu literackiego Moje Przebudzenie trwa. Dostałam bardzo <laughs> dużo próśb o przedłużenie terminu. Ja rozumiem wakacje i tak dalej. Oczywiście przychyliłam się do tej prośby, przesunęłam ten termin o kolejne 2 miesiące, czyli czekam na Wasze teksty do 31 października 2024 roku. Ale tak ze swojej własnej perspektywy i ze swojego własnego życia powiem, że gdybym ja tak odkładała różne rzeczy na jutro, napisanie czegoś na przykład, to nigdy bym chyba nie wydała żadnej książki i nigdy nie zrobiłabym tylu rzeczy, które zrobiłam w swoim życiu. Jeśli masz coś zrobić jutro, zrób to teraz. Jutro jest zawsze jutro. Jutro to jest taki święty nigdy. Zrób to teraz. Jest czas na wszystko, jest teraz. Kiedy to coś zrobisz, to to coś znajdzie swój czas w czasie, aby zadziałać na Twoją korzyść tak, jak ma zadziałać. Czyli, moi drodzy, opowiedzcie swoją historię i stańcie się autorami. Dziękuję tym wszystkim, którzy przysłali już swoje teksty. Ja czytam te teksty. Będę się wkrótce z Wami kontaktowała. Bardzo ciekawe historie. I fajnie się czyta takie historie. My żyjemy w historiach i z takimi historiami się utożsamiamy. I z takich historii innych osób, które przeżyły coś podobnego do naszej historii, ale może w trochę innym scenariuszu, my się dużo uczymy. I takie historie pozwalają nam zrozumieć wiele. Także być może Twoja historia czeka na to, aby ujrzeć światło dzienne, aby iść w świat, aby pomóc innym zrozumieć coś, co ktoś ma zrozumieć. Moi drodzy, zapraszam do udziału w tym projekcie. To nie jest pierwszy projekt literacki, który mam zaplanowany, ale jak to mam w zwyczaju robić jedna rzecz w jednym czasie. Robienie wielu rzeczy jednocześnie jest oczywiście bardzo efektowne, ale niekoniecznie efektywne.
W projekcie literackim Moje Przebudzenie może wziąć udział każdy autor, który ukończył 18 lat, debiutujący lub taki, który ma już jakąś książkę na swoim koncie, książkę autorską. Warunkiem jest to, aby to był tekst oryginalny, wcześniej niepublikowany i aby tekst został przysłany do 30 października 2024 roku, do godziny 24 mojego czasu, czyli ponieważ między miejscem, w którym ja mieszkam, a Europą jest 9 godzin różnicy, odejmij, czyli tak naprawdę do 1 listopada <clears throat> do godziny 9 rano, jeśli mieszkasz w Europie, tak? No to taki zawsze jest bonus <laughs> jakiś czasowy. Tyle na ten temat. Więcej informacji w linku pod tym filmem. Zapraszam. Zapraszam i nie bójcie się sięgać po swoje marzenia. Nie bójcie się wychodzić ze swoimi historiami. Tak jak powiedziałam, żyjemy w historiach. Historie tworzą nasze życie, tworzą nasz świat. My mówimy historiami, myślimy historiami, widzimy historiami. Sami jesteśmy historią, wieloma historiami. Wiele, wiele, wiele historii jest w nas. Nasze życie to jedna historia, która się składa z wielu, wielu historii. I może ktoś czeka na Twoją historię z tego konkretnego etapu Twojego życia, bardzo ważnego etapu Twojego życia. Nie bójcie się pisać, ja pomogę. Napisz tak, jak umiesz, ja pomogę. Od tego jestem. Także jeszcze raz zapraszam serdecznie i do usłyszenia.
Do zobaczenia w następnym filmie.